Wyobraźcie sobie, że wracacie po ciężkim dniu do domu. Zamykacie za sobą drzwi, jedyne o czym marzycie to jak najszybsze pójście spać. Idziecie do łazienki, wchodzicie do kabiny prysznicowej wyłożonej drewnem. Tak, nie drewno podobnymi płytkami, ale prawdziwym drewnem.
Jest taki wiatr, co usta kobiety rozchyla.
I jest takie drewno, które wody się nie boi. Teak, teczyna czy drewno tekowe, bo o nim mowa. Pochodzi, jak sama nazwa wskazuje, z drzewa tekowego.
Co pan powie? Nie wiedziałem.
Są trzy gatunki teczyny, ale nas interesuje tylko jeden. Teczyna wyniosła. W Polsce znana też jako dąb indyjski. Naturalnie występuje głównie w Azji Południowej i Południowo-Wschodniej i tworzy rozległe lasy monsunowe. A to oznacza, że musi wytrzymać skrajne warunki pogodowe. Od kilku miesięcy suszy po kolejne miesiące ulewnych deszczy. Co sprawia, że teczyna jest tak odporna na warunki atmosferyczne? Bardzo duża zawartość substancji oleistych oraz kwasu krzemowego. Dzięki temu drewno tekowe jest też odporne na czynniki biologiczne, czyli wszelkiego rodzaju robactwo, a także grzyby i pleśń. Jak i chemiczne. Podobno kiedyś robiło się z niego obudowy do akumulatorów. Nie znalazłem wiarygodnych źródeł potwierdzających, że akurat z tego rodzaju drewna były obudowy. Natomiast trafiłem na dokument największej indyjskiej firmy zajmującej się w sumie wszystkim, co związane z elektrycznością. I jest w niej zalecenie, aby transportować baterie na tekowych półkach, więc coś jest na rzeczy. Teczyna ma podobną twardość do klasycznego dębu, pewnie stąd nazwa dąb indyjski.
Od dziecka jesteś taki bystry?
Podczas suszenia prawie nie zmienia swojej objętości, a co za tym idzie jest bardzo stabilne i przez lata się nie patrzy. Więc czego byście nie zrobili? Woda, słońce, korniki, kwas.
Pogoda czy mróz?
Teak bierze to na klatę i mówi:
Ja mam to w pi...
Największym eksporterem dzikiego drewna tekowego na świecie jest Birma. W sumie to już nie nazywa się Birma, tylko Mi.
Miamia?
Dokładnie. I tutaj ważna informacja. Od lutego 2021 roku jest kontrolowany przez wojsko, któremu nie spodobały się wyniki wyborów parlamentarnych, więc zrobili sobie pucz, żeby utrzymać dotychczasową władzę.
Miamia.
Popatrz, Donald. Ile się musi zmienić, żeby nic się nie zmieniło.
W związku z zawirowaniami Unia Europejska wprowadziła sankcje na import drewna.
Miamia.
A jak wiadomo, europejskie sankcje są nie do obejścia. Podczas rozmowy z dostawcą drewna, oprócz zapytania, czy wasz zakup będzie pośrednio finansował krwawy reżim na drugim końcu świata, warto zapytać, czy drzewo, które dla naszej przyjemności zakończyło swój żywot, wyrosło na plantacji czy dziko w lesie. Ta dzika teczyna ma zazwyczaj o wiele lepsze parametry od plantacyjnej, ale jednocześnie jest też mniej dostępna, a w niektórych przypadkach nielegalna. Dlatego w różnych częściach świata powstaje coraz więcej plantacji. Już wiele wieków temu ludzie poznali się na właściwościach teku i wykorzystywali je przy budowie okrętów, co potwierdzają różne znaleziska, gdzie tekowe elementy zachowały się przez setki lat, czyli można uznać, że jest to bardzo trwały materiał. I do tej pory statki są miejscem, gdzie najczęściej można spotkać ten rodzaj drewna. Zarówno w przycumowanych w Monako nowych wypasionych jachtach, na których bawią się młode dziewczyny z Instagrama, którym jakiś bratanek szejka obiecał prawdziwą karierę modelki, jak i w naszych starych rodzimych konstrukcjach, takich jak Dar Młodzieży, który ma tekowy pokład. Gdzie jeszcze można go stosować? Niemal wszędzie. Może się wyłożyć nim łazienkę, żeby stworzyć klimat ekskluzywnego japońskiego spa, żeby codziennie czuć się niczym gejsza przed rytuałem Mizuage.
Jak tak będziesz drobił jak gejsza, To się kiedyś zabijesz.
Ale raczej nie na teczynie, bo nawet mokra ma całkiem dobrą przyczepność. Na zewnątrz świetnie sprawdza się na tarasach wokół basenu, a także do mebli ogrodowych. Generalnie wszędzie tam, gdzie jest wymagana duża odporność na wilgoć i zmiany temperatury. Stoliki, ławki, krzesła, szafki, drzwi, podłogi, co tylko chcecie. Z czasem drewno tekowe pokrywa się patyną. Z jasno-żółtego koloru przechodzi w brąz, a docelowo staje się srebrzysto-szare. Więc fani Millennial Grey, trochę cierpliwości i będziecie zachwyceni. Jak konserwować teczynę? Są dwie drogi. Można nie robić nic. Drewno z czasem pokryje się patyną i powinno tak wytrzymać spokojnie 40-50 lat, bez potrzeby ingerencji. Można też stosować różne preparaty, z tym, że jak już wcześniej wspomniałem, ten rodzaj drewna jest bardzo odporny na czynniki zewnętrzne, więc będzie też opornie przyjmował różnego rodzaju środki. Poza tym, jeśli już zaczniemy stosować różne specyfiki, może się okazać, że wpadniemy w pułapkę, bo po kilku miesiącach czy nawet tygodniach połysk zacznie znikać i będziemy wracać do punktu wyjścia, niczym użeranie się z nałogowcem, który wraca po nową dawkę. Jak już skontaktujecie się ze swoim stolarzem i znajdzie on czas, aby wykonać dla was coś z teaku, musicie się przygotować na większe koszty, bo te same cechy, które sprawiają, że teak jest tak wytrzymały, utrudniają nieco pracę stolarzom. Z racji większej zawartości krzemionki trudniej się go piłuje. Do tego się pyli, co może wywoływać reakcje alergiczne. Duża ilość substancji oleistych dla użytkowników jest plusem, bo się trudniej brudzi i łatwiej czyści. Ale jednocześnie dla stolarza oznacza, że suszenie jest bardzo powolne, że trzeba je będzie odtłuścić przed klejeniem, że będzie bardzo słabo przyjmować lakiery i tak dalej. A jak wiadomo, wszystko to jest argumentem za podniesieniem ceny. Napiszcie w komentarzu, jak zapatrujecie się na egzotyczne gatunki drewna w swoich domach i widzimy się w następnym filmie. Cześć!
Pociąć drzewo, to robota nie jest zła. Grunt się nie bać, każdy trochę palców jeszcze ma.